Brajan! Pōdź sam ino. Ôdônacz mi to.
To znaczy otwórz.
To znaczy wszystko. Możesz to zaônaczyć, ôdônaczyć, wyônaczyć, przeônaczyć, poônaczyć. Co ino chcesz.
<laughs> To proste. Sztefa, poonaczysz mi piwo?
Brajan! Co ty tam tak długo robisz pod tym prysznicem?
Onaczę się!
No jeszcze ty mówisz, że ma uczulenie.
Jest, je, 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 już trzynasta. Yy, ja, yy, o, Sztefa, to wy się z moim tatą poonaczcie, <laughs> a ja lecę. No.
Niy mŏsz z kim sie poônaczyć? Przidź na nasz wystymp na żywo. Poônaczymy sie wszyscy razem.